Małżonka, pochodzi z miejscowości Rudnia. Mieszkaliśmy w Białymstoku ostatnie lata, ale z uwagi na to, że odeszliśmy na emeryturę, wróciliśmy z powrotem na łono natury, czyli na stare ziemie ojcowskie, czyli jej rodziców. Tutaj oni w tym miejscu mieszkali, pod numerem 17 bodajże.
Ja przytoczę tu słowa małego syna naszego, małego, kiedy wspominał, bo podwórko pamięta dokładnie, że takie było piękne. Więc dla nas może było to miejsce, to nasze podwórko, te ścieżki, te drogi, to wszystko, co się działo, wtedy było piękne. Tutaj też jest pięknie teraz, ale to nie to.
Tutaj wiem, Skiepko, my, Wasilczyk i tak dalej szło. To także ten dom był nasz, nie ten, tylko ten. Młodym, no to co tam, mieszkanie dawali w Bielsku, w Hajnówce, w Białymstoku, poza kolejnością, w tamtych czasach poza kolejnością mieszkanie dosyć w bloku, to skarb był. No to dla młodych to pasowało, bo pracowali w Białymstoku na przykład, to dla nich dobrze było. No gorzej ze starszymi, no przecież stary drzew się nie przesadza, nie?
A jak pan zapamiętał tę swoją wieś?
Super, no lepiej niż w tych Bondarach. Dużo młodzieży w tamtym czasie było. Wieś dużo, bo 103 lub 103, 105 mieszkań było. Wioska ponad 2 kilometry. To temu nas nazywali Chińczycy. Bo jak jechaliśmy na zabawę, młodzież to jechało 20-30 chłopaków, a nie dwóch, trzech. I temu tak ksywa była na nas. Ale złoto było.
Nazwa projektu Rudnia Projekt Dziedzictwo Zatopionych Wsi i szereg aktywności zaplanowaliśmy dla dzieci, młodzieży i dorosłych zainteresowanych historią tego miejsca i zainteresowanych też aktywnym wypoczynkiem, takim, żeby jeszcze coś zostało w głowie oprócz tylko samej rozrywki, czyli w przyjemny sposób Przekazać pewne treści, pewne wartości, które są, no ja bym powiedziała, niezbędne do życia człowiekowi. Właśnie za chwilę rusza rajd, czyli taka gra plenerowa, którą zatytułowaliśmy Od wioski do wioski, żeby młodzież i dzieci poznała w sposób praktyczny, zabawowy, taki właśnie w takich formach dostosowanych do tego, co młodzieży i dzieciom podoba się. Za chwilę to właśnie rusza ta aktywność. Wcześniej dzieci i młodzież zbudowały na plaży makietę tych wsi, które tutaj zaprezentowaliśmy na wystawie. No i bardzo ważna rzecz, otworzyliśmy wystawę na pomoście, gdzie eksponujemy, pokazujemy, jak wyglądały, oczywiście w symboliczny sposób, jak wyglądały te wsie, które już nie istnieją.
Dla nas dzisiaj Zalew Siemianówka jest to zalew, który dostarcza radości, wesołości, spędzania rodzinie fajnego czasu. Natomiast dla tych ludzi, którzy zostali wysiedleni z tych wsi, to był pewien dramat, z którym muszą się mierzyć do dnia dzisiejszego. Myślę, że również i dzieci, które dziś też z nimi razem mieszkają w różnych miejscach. Taki projekt podnosi też pewną magię tego miejsca, bo każdy myśli, o sobie zalew Siemianówka jest gdzieś tam zalany. Nie, ten zalew powstał w jakichś okolicznościach, wpłynął na losy wielu ludzi i tak jak Świtez ma swoją świteziankę, może kiedyś powstanie piękny poemat o zalewie Siemianówka.
Sobotę rozpoczynamy od takiego warsztatu muzycznego, byśmy powiedzieli, od pokazu. I jak to się odbędzie właśnie w jednym miejscu, właśnie na osiedlu Bondary, to potem ruszy korowód z pieśniami, z tańcem, po to, żeby można było dotrzeć do jak najwięcej grupy odbiorców, ale w bezpieczny sposób. Przez wsie przejdą, te wsie, które tutaj zostały na obrzeżach zbiornika, przejdą właśnie takie piękne, kolorowe zespoły z pieśniami i tańcami. A na miejscu zostaną warsztaty, warsztat kulinarny, warsztat filcowania i warsztat plecenia ze słomy. I to wszystkie aktywności związane są po prostu z tradycją, z przypominaniem tego, co kiedyś było dla ludzi ważne.
Podoba się, bo to pierwszy raz coś takiego w naszej wsi. No, wnoszą troszeczkę no, radości, piosenki, zabawy, święta, ogólnego takiego wiejskiego święta.
Tradycja to jeszcze takiej tradycji nie było, a teraz już może będzie, a na razie nie wiadomo, jak to będzie. <laughs> Tylko dzisiaj to jest wspaniale i pogoda ładna i ludzie czekali już powychodzili wszyscy przed bramkami, stali i czekali na zespół.
Zawsze w wiosce nikogo nie ma, smutno, to weselej. Rozweselili się trochę.
Może być taka impreza, może zawsze to coś nowego.
Tak. Świeży powiew na wsi.
Kultura trafiła pod strzechy, jak kiedyś mówił wieszcz.
Tak, tak.
Bardzo podobało się.
Bardzo się podobało. U nas może to co tydzień się odbywać. Tak,
Niech częściej takie zespoły robią.
No.
I ten stolik przy asfalcie niech będzie.
Wcześniej Tak.
Jak kiedyś robili.
A u nas naród zgrany, zjednoczony i my bardzo lubimy takie coś. Bardzo lubimy.
Widzę, że tutaj Państwo się przygotowali solidnie.
U nasi prawosławni, katolicy to jedna rodzina.
Tak. I Musieliśmy się przygotować, bo czekaliśmy tak długo.
Bardzo, bardzo lubimy się. No, bardzo lubimy się, no. I zapraszamy, że w niedzielę następną, żeby znów to samo było.
Róbcie takie częściej, częściej.
Oj, pod mostem, mostem, tam pawonka z chwostem. Kalina malina, tam pawonka z chwostem. Pawonka chodziła, piereczki gubiła. Kalina malina, piereczki gubiła. Marysia chodziła, piereczki zbierała. Kalina malina, piereczki zbierała. Piereczki zbierała, o fartuszach klała. Kalina malina, o fartuszach klała.